Kim jestem? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, śmierć. Co wychodzi naprzeciw? Rycerz buław. Wynik, odpowiedź, rada, kapłanka. Na spodzie talii jest ósemka kielichów. I to może być tło czytania. Sedno, śmierć. Zmieniasz się. Masz silne zmysły intuicji. Jesteś po bolesnych przejściach. Bolesna utrata wywołuje u nas potrzebę życia, nowego życia. Masz już większą samoświadomość. Śmierć zabiera jedynie to, co nas ogranicza. Skutkuje zmianą, zmianą myślenia. I ta zmiana jest spod samych korzeni. Tutaj nie ma powierzchowności. Odchodzą od ciebie twoje stare przekonania. Stare przekonania o sobie. Stare przekonania na temat strony przeciwnej. Odchodzą stare schematy, które to schematy były dla ciebie jedyne, właściwe i słuszne. Co wychodzi naprzeciw? Rycerz buław. To jest niestabilność emocjonalna. To też jest ucieczka przed obowiązkami, nadmierne ego, depresja. Nie zmieniliśmy celu, do którego dążyliśmy. Żyliśmy z dnia na dzień. To też jest przecięcie więzów przyjaźni. Ale jaka to była przyjaźń, patrząc na ósemkę kielichów? Tutaj było dużo emocji, była zdrada. To też jest takie wyprowadzenie się, później wprowadzenie się i znów wyprowadzenie się. Wynik, odpowiedź, rada, arcykapłanka. Każdy z nas ma swoją ciemną i jasną stronę. Uświadom sobie, jakie procesy w tobie przechodzą. A mogą być to potężne procesy. Zaufaj temu, co czujesz. Słuchaj swojej intuicji. Jesteś na początku swojej drogi. Szukaj swojej drogi. I tego Ci życzę. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.